I saw what you could be.
United by compassion.
As long as we stick together,
We will make
a new possibility
for everyone.
Hej, hej! Czwarty sezon już zawitał do Overwatcha, więc przejrzymy sobie, jakie to nowości przyniósł najnowszy karnet bojowy. Oczywiście nasze zalogowanie do Overwatcha nie obyło się bez problemów. Overwatch to jest jedyna gra, która wkurza już przed uruchomieniem się jej.
Hejo!
Hejo!
<laughs>
Zdobądź trzy darmowe skórki epickie i inne emblematy w nowych e, wyzwaniach. E, będą mam nadzieję, że nowe, a nie jakieś takie.
Chomik i Ana. O kurde, ten mi się podoba.
Weekend otwarcie Overwatch League! Uuu, fajnie, będzie można w końcu zdobyć jakieś e, żetony. E, Zaczniemy od tego, co mamy w sklepie. W sklepie mamy niezrównany zestaw karnetu bojowego. No okej. Okay. No fajne. Czyli rozumiem, że te skórki są płatne.
Żołnierz mi się podoba.
Czyli rozumiem, że łaska też będzie płatna, tak? Na razie jej nie ma.
Oj tak.
Na razie mamy karnet bojowy. O, o. Pewnie będzie, co? E, tu mamy pakiet startowy. To sobie kupię. Chyba.
Nieskończona aska.
E, no bo to kosztuje dziewięć, dziesięć euro, tyle to ten.
Bajer, bajer. A tam na dole stary
Tak, no był chyba ten. O, Overwatch League co jest nowością. Wyróżnione nowości. A, pewnie jakieś.
Pod nowe postaci po prostu.
A no coś jeszcze jest. Sezonowe. No to jest to. I... Ale to można będzie do zdobycia... Nie, w sumie nie wiem.
osiemnaście leveli tu tylko pokazali.
No bo to jest ten boost. No ale ten sobie chyba kupię, jak będzie coś fajnego w karnecie bojowym, no bo karnet bojowy wiadomo kosztuje chyba dziesięć euro?
A. Jedziemy.
Tak, no dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, nowa postać.
Więc tak, jeśli chodzi o karnet, no to tutaj pójdziemy sobie, co mamy premium i co mamy darmowe, więc premium mamy już oczywiście nowego bohatera wsparcia, który być może nam się pojawi, a być może nie.
Ktoś tutaj abonament tego Azure nie, kup, nie wykupił u Microsofta.
Wiadomo, wiadomo jest premia do expa przez cały sezon i mamy skórkę do Lucja, Kosmiczny Książę.
Lucia. Wygląda jak taki Prince of Persia.
No spoko. A pojawi się nam bohater, czy nadal nie?
Nie, mówię ci, Azura nie płacili.
Nie, dobrze. <laughs> Darmowe są oczywiście tutaj kredyty i portret gracza. Później na trzecim levelu mamy
To nie jest pora na dyplomację!
Premium kwestie do Reinhardta. Następnie premium to jest prezentacja zagrania.
Zagranie. Prezentacja.
Tak, fajna. Fajna, fajna.
No, no. Wdowa próbuje go ubić, a on ciuch.
I pach. Fajna. Później znowu darmowe kredyty i zwycięska poza do Divy. Uuu, ale fajna.
No.
Podoba mi się. Podoba mi się. Fajnie, że jest darmowa. Premium graffiti do pięści zagłady. Uuu, fajna ta wizytówka.
Jak z Dragon Balla.
Mgławica. Później darmowa emotka do Lucio.
Ma
Okej. Premium kwestia.
Uleć w otchłań.
I darmowa epicka skórka do Bastiona.
Bastionik.
No spoko, fajna, chociaż w dupie nie lubię.
Bajerancka. Mi się podoba.
Nie, no fajna. No to Bastionem nie gram, więc
Basenem nie, ale bastionem tak.
mówię Bastionem.
<laughs> Mamy na taśmach. <laughs>
Później mamy portret gracza.
Paci Mari Zajka.
E, pamiątka. Patrz Maryzjajka. No, Wielkanoc już się chyba skończyła. Darmowe kredyty i graffiti. Potem premium. Zwycięska poza bla... Uuu, plaster. Fajna.
W tej skórce Bajera.
Fajne. Fajne. W tej skórce wszystko jest bajer. Fajne, fajne. Później darmowe kredyty i wizytówka. Uuu, ładna wizytówka. Ładna. Premium graffiti. Premium talizman na broń. Darmowa kwestia.
Opera? W kosmosie? Hmm, w sumie bym oglądała.
Następnie premium kredyty i chyba to będzie portret gracza. Na dwudziestym e, poziomie będzie premium, dar, premium darmowa, premium legendarna skórka do Winstonka.
O tak.
Fajna, podoba mi się. To jest kosmita. <laughs> Okej. Okay. W sumie Winston chyba jest z kosmosu, więc można go nazwać kosmitą nawet i bez takiej skórki. Podoba mi się to, jak to się fajnie rusza.
Ty, nawet to ten y, robaczek na tym odrzutowym plecaczku.
No. Tak. Nie, bardzo fajna skórka. I będzie pasować, znaczy będzie pasować, e, no nie będzie pasować do skórki do Sigmy, no bo nie można grać dwoma tankami, ale te rękawy, ręce przypominają mi właśnie tą skórkę troszeczkę.
No.
I potem na dwudziestym pierwszym mamy darmową zwycięską pozę wkurzenie do Kiriko. Fajna, fajna.
Oj tak.
A nie, to jest premium, przepraszam, premium. E, darmowe kredyty i graffiti. Premium prezentacja zagrania do Ash.
Fajna.
A myślałem, że hmm. walczą o tego, o Pachimari.
O, ze sobą.
<laughs> No.
O, też na początku tak myślałam. Potem premium portret gracza. Darmowe kredyty i zwycięska poza do Any. Bardzo fajna. Podoba mi się. No, podoba mi się. Premium pamiątka. Premium wizytówka. I darmowa kwestia do
Galaktyka zadrży przed nami.
Ramatry. Następnie premium talizman na broń. I na trzydziestym poziomie premium legendarna skórka do życiodawcy.
Genji? A, tej nowej.
Nie lubię tego motywu diabła, czy jak on się tam nazywa, ale pomijając tą maskę, to reszta jest naprawdę bardzo ładna.
No.
Pomijając maskę, ale to po prostu te maski mi się nie podobają. Tak samo mi się nie podoba ta maska w skórce Genjiego, Orisy, Moiry.
Hanza.
Tak. Nie, to nie, nie, nie lubię tego motywu, ale reszta jak najbardziej fajna. Na trzydziestym pierwszym poziomie mamy darmowe graffiti do Ash. Później mamy premium kredyty i wizytówkę. Też bardzo ładna.
No.
Tak kwieciście.
Chcę mieć mgławicę na własność.
Darmową kwestię do wieprza. Później premium pamiątkę, darmowe kredyty i zwycięską pozę do Sigmy. Potem premium graffiti, darmowe kredyty i portret gracza. Premium kwestię do Symetry.
Na niebie jest wiele gwiazd.
Następnie darmowa emotka do Cassidy'ego. I to jest epic. Okej, idzie sobie. Fajnie. Na czterdziestym poziomie będzie skórka premium do Hanzo i widzę, że ona jest epicka.
Do Handzio! O, kucharz Handzio.
Kucharz Hanzo, nie, festiwal. Fajna. Podoba mi się.
No patrz, to jakby, nie wiem, kleił te y, pierożki.
Jakby grał na olimpiadzie, tak? <laughs> Nie, fajna.
No.
Podoba mi się. Może być. Zatwierdzam. Następnie, u, skórka dasz. Następnie na czterdziestym pierwszym mamy premium talizman na broń.
Papuszka.
Później darmowe kredyty i graffiti. Premium portret gracza, taki średni. Premium kwestie do nowego bohatera.
Śnijcie o raju i żyjcie nadzieją.
I na czterdziestym piątym, u, na czterdziestym piątym, czy się nie było na pięćdziesiątym piątym?
pięćdziesiątym? Nie wiem, nie wiem, nie powiem.
I na czterdziestym piątym można odebrać nowego bohatera, który się nam nie pokaże, kredyty oraz pamiątkę. Pamiątka bardzo ładna.
O.
trzydziestym piątym? Czy to nie było na pięćdziesiątym? Może nie było na czterdziestym piątym?
Nie pamiętam.
Już nie pamiętam, bo ostatnio nie było żadnego mm, bohatera, a i tak kupowałam ten zmian od razu.
Ja też karnecik, no.
E, następnie mamy premium zwycięską pozę do pięści z zakładem, premium graffiti do Ash, darmowy portret gracza dla Bastionka, premium wizytówka, uuu, fajna.
Właśnie. Ale ufo.
O. I na pięćdziesiątym poziomie mamy legendarną premium skórkę do Ash. I ta skórka jest naprawdę ładna.
Oj tak. I nawet fryzurę jej zmienili.
Oj, tak.
Ciągle jej zmieniają fryzurę, no.
Ładna fryzura, ładny kolor. Tutaj ma jeszcze jakiegoś takiego jednookiego przyjaciela na tym kapelutku.
No.
I zaraz zobaczymy, jak wygląda Bob.
Bob Master. O, dostojnie. Wygląda jak ten.
O.
Jak y, Hellboy.
W-, w-, wąsiki mu się ruszają. Oj, tak. Fajna skórka.
Bajer.
Fajna, podoba mi się. Podoba mi się to, że jednak aż z-, zmieniła dużo. Aż ma naprawdę bardzo dużo fajnych skórek.
I dużo nie zmieniałem.
No właśnie dużo. Następnie mamy premium portret gracza do Ash, darmowe kredyty i graffiti, premium zwycięską pozę do Sojourn.
Portret gracza. I rozciąga się.
A rozciąga się. Właśnie tak myślałam, co jej nogę?
<laughs>
Znaczy, chwila. Jak to będzie wyglądało? Tak, okej. Premium kwestia.
Nieograniczona moc!
Darmowe kredyty i darmowy talizman na broń. Bardzo fajne. Premium wizytówka. Och, jeśli ktoś jest wielkim fanem Bastiona, no to tak. W przeciwnym wypadku nie. Darmowe graffiti ramenożerców.
Hanzo i Gęś.
<laughs> Nudlowi bracia. Darmowe to jest. Szanuję. Następnie mamy kredyty premium i emotkę do Torbjornka.
I małe te wieżyczki.
Wymarsz. Widzę, że teraz dodają.
Małe M V P. Ty za nim idą.
Widzę, że teraz...
Możesz obrócić?
Tak, idę za nim. E, widzę, że teraz dużo dodali tych e, emotek chodzonych, także ktoś idzie.
No.
No. Widzę, że nowy trend po e, tych tańcach.
Tańcu i...
Mm. Następnie darmowa kwestia.
Rzucasz we mnie planetą? Odrzucę ją.
I na sześćdziesiątym poziomie mamy premium legendarną skórkę do pięści zakładu.
Do kogo? Do Dumpierda!
Pięści. No dobrze. Fajna, podoba mi się. Ja gram nim, więc nie będę tutaj jakoś Jest naprawdę fajnie wykonana.
Ty, ale dobrze zrobiony, no.
I też fajne jest to, że te skórki są do siebie podobne, że jest ten motyw przewodni i, i on jest i go widać.
W końcu.
Mają podobne tutaj te zbroje, wyglądają podobnie jak kosmici, a jednak każda z tych skórek jest inna. W końcu, a nie zaraz wyskoczy nam smuga w bereciku.
Tak, tak jak ostatnio, kurka.
Tak.
A, a aż jak tyle jest takich podobnych skórek, raczej w jednym tym.
Jest!
Dobra. Jeżeli skórki są w tym, w tym samym pomyśle, to aż mi się chce kupić karnet.
No ja już muszę, nie? <laughs> Następnie mamy portret gracza. Już nie wiem, czy on jest tak premium. Później darmową kwestię.
Szykujcie się do abordażu.
Abordaż. Premium talizman na broń. Premium e, graffiti.
Wow, ale fajnie to wygląda.
To jest pięć z ogłady.
Ale ten cały styl.
Darmowe kredyty oraz wizytówka. Fajna, podoba mi się nawet. Takie...
Gwiazda śmierci.
<laughs> Zniszczona planeta. Premium kwestie, Fary.
Jesteśmy w próżni, dziecinko.
Co mi tak właśnie przypomniało, że to jest chyba pierwsza rzecz do Fary?
Nie.
Nie?
Była kwestia.
No to jest kwestia.
To druga.
Premium prezentacji zagrania do Bastionika. Uuu, wow!
Wow!
Fajne. Lubię, lubię takie wybuchy. Później mamy darmowe graffiti do łaski. Pre- ty, ty, to jest darmowa skórka! To ja muszę kupywać. Ja i tak kupię.
No dużo fajnych rzeczy, to ja też chętnie.
Premium następnie mamy kredyty oraz zwycięską pozę do Hanzo. Fajna. I darmową epicką skórkę do łaski. Ładna. Naprawdę ładna. Ostatnio epickie skórki są naprawdę ładne.
Zaczepista.
Mam teraz tą sówkę, która jest epicka i, i jest naprawdę śliczna.
Nieskończona wieszczka.
I ta skórka też jest ładna.
Bajera.
Fajne jest właśnie to, że są skórki albo w tym y, motywie kosmitów, albo w tym, który też gdzieś tam można w- zaliczyć do motywu kosmicznego.
Kurka, nieraz w Star Treku były takie planety, gdzie tak się ubierali.
Bo,
To, to pasuje, pasuje.
bo widzę, bo widzę tutaj emblematy, które już widziałam na Bastionie chyba.
Mhm.
Mhm. Więc fajnie, że to jest w końcu spójne. No i ostatnie dziesięć leveli. Co tam będzie, to tam będzie. Mamy następnie portret gracza.
Emblemat.
Później mamy premium emotkę do Zari. I co zrobić? Wykroki.
Okej. Darmowe kredyty oraz y, graffiti. Premium wizytówka.
Wow.
Też bardzo fajna. Później darmowe kredyty i talizman na broń.
Ale słodziak.
Fajnie, fajnie. Podoba mi się ten motyw kosmiczny, naprawdę. Premium kwestie.
Infinitus in infinitum.
Dość dużo kwestii chyba do niego już jest.
Mhm.
Darmową pamiątkę. Premium kredyty i graffiti. Darmową zwycięstwo. Prezentację, Boże, darmową prezentację zagrania do chomiczka.
Bajera.
Piniowa! <laughs> Piniowa!
<laughs>
I na końcu mamy premium, czyli mityczną skórkę do Sigmy. Poza mityczną skórką mamy oczywiście portret gracza oraz graffiti, a teraz zobaczymy sobie, jakie są opcje personalizacji.
Kulki.
Kulki. Fajnie. Mamy teraz hełm, mamy taki, może być uu, taki i może być taki. Jeśli chodzi o pancerz, no to teraz mamy ten, może być też taki oraz taki. Kolory. O, i w tym kolorze jest podobny do pozostałych skórek.
O, no.
To też jest znowu na wielki plus.
Ale bajera, nie. Tym razem się postarali.
Można wygenerować losowo. I to wszystko, jeśli chodzi o cały karnet. I dla mnie jak na razie to chyba jest najlepszy karnet do tej pory. Jest naprawdę dużo fajnych rzeczy, spójnych. Jest ten motyw galaktyki i kosmosu, kosmitów i on się przewija przez cały karnet i nie ma jakichś takich rzeczy z dupy.
Tak, jest spójne. Jest naprawdę spójne. Nie to co wtedy, że chłopczyk z gazetą, kurka z dupy.
Nawet te skórki są, one będą chyba jako ten Star Watch, no to Star Watch też się kojarzy z kosmosem, nie?
No.
To wiadomo.
Nie, naprawdę jestem za i nawet przeciw.
Więc... <laughs>
<laughs> Nie, take my money i te sprawy, kurka. Nie, tym razem im się udało. To muszę powiedzieć, że zajebista sprawa i w dobrym kierunku to idzie.
Tak. Oczywiście też poza nowym karnetem weszła duża aktualizacja, nowy bohater oraz też wiele zmian. Te zmiany jak zawsze znajdziecie w zakładce Informacja o aktualizacji.
Macie.
Tego jest dużo, więc nie będziemy już przyciągać. My dziękujemy Wam za oglądanie. Napiszcie nam oczywiście w komentarzach, jak Wam podoba się ten karnet bojowy, bo nam bardzo. Będziecie kupywać czy też nie. Podoba Wam się w ogóle ten motyw. Ja nie jestem wielką fanką kosmosu, ale motyw jak najbardziej mi się podoba. Pozdrawiamy Was gorąco. Do następnego filmiku. Pa, pa!
Pa, pa!
Jeśli myślicie, że miejsce w kolejce do gry to jest przegięcie, to miejsce w sklepie to jest hardcore. Teraz mam cztery tysięcy, ale wcześniej miałam sześć tysięcy któreś. Aż o! Wróciło do pięć tysięcy. Aż chciałoby się powiedzieć, pan tu nie jest tu w tej kolejce do tego sklepu. Tak, Blizzard jak zawsze wymiata.